Siema, z tej strony Todadzik. W dzisiejszym odcinku nagrywam Brawl Stars. Tylko jak już widzę, że zauważyliście, że no nie jestem na moim koncie, tylko jestem na prywatnym serwerze. Nie? No i chciałem wam pokazać prywatny serwer, bo pierwszy odcinek z prywatnego serwera wam się bardzo spodobał. To mówię, nagram. Link w opisie do prywatnego serwera. No i co? Po prostu w tym prywatnym serwerze wszystkie postaci praktycznie lecą jak są. Skiny mamy do wszystkiego, nawet jak postaci nie mamy. No i co? Do każdej postaci mamy dużo skinów. Jak kiedyś nagrywałem wam filmik, po prostu to jakby, no, jak się mówi, już były jakby inne zastosowania postaci, a to są chyba normalne. Chyba jak patrzyłem, ale tego nie wiem. Właśnie coś postać nie leciała. No, no. No i po prostu odblokujemy sobie teraz szybko wszystkie postacie. No, może nawet nie wszystkie trzeba. Dajmy jakąś fajną postać, wydropmy i możemy sobie nią zagrać. Aż zobaczę z czystej ciekawości, czy mają inne zastosowania. Bo nawet nie zauważyłem. Nie patrzyłem jakby. Dajmy z tym skinem. No i po prostu link w opisie do tego. Zostawcie lajka, suba z dzwonem, jak wam się spodoba. O Jezus. To teraz nie mój internet, szczerze mówiąc, tylko mapa laguje. Aha. No po prostu za dużo robotów. Inne zastosowanie jest? No nie ma. No po prostu prywatny serwer prywatnym serwerem, że sobie możemy skiny zobaczyć inne star powery. No jakby trzeci star powery. No trzecie star powery możemy zobaczyć, jakie są. No prywatny serwer jak prywatny serwer, no nic. Robisz po prostu, otwierasz skrzynki, postacie ci dropią jak chcą. No i nie wiem, jak wam się taki filmik spodoba, zostawcie lajka, suba i ja po prostu zobaczę, napiszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze takie filmiki z prywatnych serwerów, nagram więcej, bo mam w zanadrzu już trochę. No i wybrałem sobie akurat ten, bo dużo skinów jest taki, no jak chcecie, nie wiem, jakieś zobaczyć, jakie są fajne skiny, propozycje do skinów. Taki ciastek z Fortnite'a XD. Fajna bomba. No jakby wszystkie skiny, jakie, no jak praktycznie jakie stworzyli ludzie mamy, nie? No.
No i co? No, przed chwilą na Karla patrzyłem. XD. No, gierek się nie da grać, bo bym wam pokazał, ale to nie działa. Bo patrzyłem się, jakby wczytuję i nic nie chcę wczytać. O, bateria już siada powoli XD. No nie wiem, czy to wszystko. Ja bym chciał jakby wszystkie postacie wydropić, bo czemu nie? Myślałem, że znowu Piperka to będzie ten robot, ale już dobre i to. <laughs> Jak na prywatny serwer może być. Zobaczymy. No. No pierwszy raz jakieś. Ej, w ogóle zauważyłem teraz, że dropią nam PowerPointsy, nie? A mamy wszystkie postacie na Star Powerach XD. Też takie bardzo śmieszne XD. No i napiszcie w komentarzu PV, czyli prywatny, no napiszcie priv serwer, przypnę serduszko, że dotrwaliście do tego momentu, do czwartej minuty. O, Leon mi wyleciał. Teraz pewnie Spike. O, Sandy. Da i da i chcę teraz kruka. No, wiedziałem XD. No i link w opisie do tego, nie wiem, jak ktoś będzie chciał oczywiście zainstalować. Ciekawe, czy jest klub Todad. Będzie, nie będzie, nie? Mech. Nic nie ma z klubów nawet. No, wszystkie postacie już mam, tak? Tak, chyba już mam wszystkie postacie, tak? 30 na 33. Ej, jak? Czemu ta postać ma 0 pucharków? Okej, można i tak. No i jak widzicie, no dajmy na przykład sobie Star Power. No. O, wybierzmy sobie tego Star Powera. I to jest Star Power, gdy atakuje w pełni naładowany. A, fajnie, nie wiem, czy zobaczyliście, ale tam pisało ogólnie Genę, nie? Taki, no, gdy jego super atak w pełni naładuje Genę, zadaje, wow, fajnie. Fajnie, wiecie, że od dzisiaj Leon to Gene? Bo ja nie wiedziałem. Teraz się dowiedziałem. Genio, kurde, pozdro dla kumatych, o co chodzi XD. No i to chyba już będzie na tyle z tego odcinka, nie? Zostawcie lajka, suba, z dzwona, jak wam się filmik spodobał, tylko trochę laguje, nie wiem czemu, czy to jest wina internetu, bardziej chyba tych robotów, bo tyle ich nastawiali, że więcej chyba się nie dało, nie?
No i to będzie na tyle z tego odcinka. Jak wam się filmik spodobał, zostawcie lajka, suba z dzwonkiem. No i napiszcie propozycje do innych filmików. Możecie dać propozycje. No, do Star Power Bulla w ogóle. No, propozycje, co mam nagrać, nagram. Skrzynki się odświeżyły XD. No i polecam. Oczywiście serwer fajny. Czemu nie? Jak to zawsze prywatne serwery, ale to już teraz to trochę, ale dobre jest. No. Polecam. To już będzie koniec odcinka. Siema.